Witam Was, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym filmie otworzymy sobie najnowszą kolekcję, czyli Ekstraklasę. Mam tutaj blisterek. Zobaczymy, jakie karty limitowane wpadną. W środku mamy 6 saszetek i dwie karty limitowane. Żeby cały album zebrać, to już teraz widzę, że będzie lekki problem. Limitki pewnie szybko powpadają wszystkie, a pozostałe karty do albumu będzie problem, ale zobaczymy. 6 saszetek. Zaczynamy. I kogo my tutaj mamy? Idola. Jest to Dimitr Ilijew. Następnie mamy Michał Koj, Pawłowski, Zieliński, Sasin i Jach. Druga saszetka. Przyszła gwiazda Arkadiusz Reca. Następnie Rakowski, Bartosz, Nikolic, Kalaste i Juchar. Teraz mamy gwiazdę Łukasz Sekulski. Z bazówek Drozdowicz, Sadlok, Ziajka, Małecki i Frankowski. Zobaczymy pierwszą limitkę. Weźmy napastnika i jest to Władysław Gutkowskis z Termaliki. Lecimy dalej z saszetkami. Połowa za nami. I mamy teraz żelazną ścianę z Lecha Poznań. Trałka, Aradziuri, Nielsen i Wilusz. I jeszcze jedna karta specjalna, Kamil Biliński ze Śląska. Pozostałe to bazówki Tosik, Vinicius, Girdawanis i Guba.
Czyli jak na razie nawet fajny ten blisterek. No i mamy teraz Gutkowskiego na gwieździe. Położymy sobie go tutaj obok. Następnie Cichocki, Kowacewicz, Gerson, Wdowiak i Rudol. Pozostała nam ostatnia saszetka i limitka do pokazania. I mamy tutaj topowego bramkarza, jest to Mariusz Pawełek. Następnie Madej, Gumny, Janicki, Romanczuk i Hamalainen. No i limitka na sam koniec, pomocnik i jest to Javi Hernandez. Karta limitowana, nie miałem jeszcze, tak więc cieszę się bardzo. Zobaczę, które z kart będą pasować do albumu. Mam nadzieję, że większość. Dzisiaj to wszystko. Dzięki Wam za uwagę. Zapraszam Was na następne moje filmy. Pozdrawiam i cześć.